Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, skąd właściwie biorą się Twoje przekonania o pieniądzach? Często kształtują one się przypadkowo. Może to wpływ rodziców, może obserwacja znajomych lub bliskich. Na pewno słyszałeś wiele opinii na temat pieniędzy i odczuwałeś skutki zarządzania nimi przez Twoich rodziców. Pytanie brzmi, kto miał na Ciebie największy wpływ, zanim skończyłeś osiemnaście lat? A teraz, kto kształtuje Twoje myślenie o pieniądzach dzisiaj? Może to ktoś, z kim spędzasz najwięcej czasu, a może ktoś, kogo poglądy podziwiasz i przyjmujesz. Zastanów się, jaki stosunek do pieniędzy mają ci ludzie, jak nimi zarządzają, jak radzą sobie z finansowymi ewentualnymi problemami, jakie rady ci dają. Pamiętaj, dobre rady często mogą mieć ukryte motywy. Najbliżsi, chcąc ci pomóc, często podświadomie narzucają swoje ograniczenia, mogą mówić, chcemy, żebyś miał w życiu lepiej niż my, ale czasem kryje się za tym nieświadome, ale tylko troszkę lepiej. Dlaczego? Bo twój wielki sukces finansowy mógłby im uświadomić ich własne braki. W rezultacie zamiast popychać cię na szczyt, wskazują ci drogę, która ma już wyznaczone granice. Masz odnosić sukcesy, ale nie przesadzaj. Większość ludzi, którzy dają wskazówki, rady, chce w jakiś sposób usprawiedliwić swoją sytuację życiową. Ich wskazówki często są odbiciem ich własnych ograniczeń. Ktoś, kto zawsze unikał ryzyka, będzie cię przed nim ostrzegał, tylko dlatego, że sam nigdy nie spróbował i nie osiągnął więcej. Czasem za radami kryją się też egoistyczne pobudki. Rodzice mogą zniechęcać cię do wyjazdu za granicę, bo chcą, żebyś był blisko. To zrozumiałe, ale niekoniecznie najlepsze dla twojej przyszłości. Dlatego zapamiętaj jedną prostą zasadę. Nigdy nie bierz rad od osób, które nie osiągnęły tego, czego ty pragniesz i co ty chcesz osiągnąć.